Gil, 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 gil.
O, o, o!
<laughs> Zobacz, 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 co wyprawia. <laughs> Już ile nie zostawisz na takim łóżku. <laughs> Tak, tupam w górę, do przodu już nie ma miejsca. Wszędzie przeszedł. Zobacz. Widziałeś?
Albo.
<laughs> Widziałeś?
No i ten.
Marlena.
No.
Kiedy jedziemy?
No to czekam na Justyna, aż zadzwoni. Poduszka mu przeszkadza.
Gil, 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 gil.
Nie da rady dalej iść?
O, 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 jest już miejsce, jest.
Uuu.
Już, już. Gil, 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 gil. Gil, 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 gil. <laughs> Jak biegnie.
Ja.
Jak od łaskotek zobacz ucieka, zobacz, zobacz.
To niech to weźmie.
A gdzie są? No tutaj, o, o.
W szafie. Tam zegarki.
A.
No.
<laughs> Szybko się... Gil, gil, gil.
Angela, zaprowadź mnie do szafy, tam zegarki.
W koło, w koło, normalnie w koło takie. Pik.
Pracować musisz. Ręce i nogi, ręce i nogi.
Masz ręce, nogi.
No i teraz rączka.
Jezu, co za dziecko.
O, nie główka, rączka miała być.
Nie mam siły.
O, ale zły jestem.
Nie udało się.
Męczysz go.
On sam, no przecież ja go przekładam, on sam na plery ciągle.
Zobacz, gil, gil.
Kuba, śmiecie do wody, bo ja się kąpałem dopiero.
Zobacz. Zobacz Monikę.
Co tak się złoszczę?
To już starczy. No, opa. O, starczy już. Starczy już. Wystarczy tego brzucha. Wystarczy brzucha.
I się leje.
Wystarczy. No co? Wystarczy.